Szanowni Państwo, spotykamy się na upamiętnieniu sto pięćdziesiątej czwartej rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. Witam Państwa bardzo serdecznie w tym już tradycyjnym miejscu. Ja nazywam się Radosław Neumann, mam zaszczyt i honor prowadzić dzisiejszą uroczystość. Rozpoczniemy od odśpiewania hymnu państwowego Mazurka Dąbrowskiego.
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dzisiejsza uroczystość została zorganizowana przez Ruch Społeczny imienia prezydenta R P Lecha Kaczyńskiego oraz środowiska patriotyczne Olsztyna. Chciałbym na wstępie serdecznie pozdrowić i podziękować księdzu proboszczowi tutejszej parafii, gospodarzowi miejsca, księdzu Zdzisławowi Milewiczowi, który już od ładnych kilku lat nas gości i, i serdecznie, serdecznie zapraszamy. Zapraszamy tutaj do nas, do zajęcia miejsca bliżej. Witam bardzo serdecznie na dzisiejszej uroczystości pana ministra Jerzego Szmita, podsekretarza stanu w Ministerstwie Infrastruktury i Budownictwa. Również witam pana Artura Chojeckiego, wojewodę warmińsko-mazurskiego, który objął swym patronatem nasze dzisiejsze zgromadzenie, te wszystkie nasze uroczystości i bez jego pomocy na pewno nie byłoby tak świetnej oprawy.
Witam równie serdecznie pana warmińsko-mazurskiego kuratora oświaty, pana Krzysztofa Marka Nowackiego, który przez długi czas był głównym organizatorem tych naszych uroczystości właśnie związanych z kolejnymi rocznicami wybuchu Powstania Styczniowego. Witam serdecznie radnych naszego miasta Olsztyna i witam wszystkich Państwa zgromadzonych. Cieszę się, że jesteśmy w tak dużej liczbie dziś. Widzę, że co roku jest nas coraz więcej. To również cieszy, że nasza praca przynosi dobre owoce. Szanowne panie, szanowni panowie, zgromadziliśmy się dziś tu, w tym miejscu, żeby pokazać to, że pamiętamy. Pamiętamy o kolejnej rocznicy wybuchu jednego z tych naszych narodowych zrywów, yy, których mamy w naszej historii wiele, który był też wyjątkowym zrywem. Pamiętamy i chcemy to okazywać, że są dla nas ważni te postacie i te wydarzenia, nie tylko generałów, dowódców tego powstania, i lepszych, i gorszych, jak Marian Langiewicz, jak Ludwik Mierosławski, czy kandydat na ołtarze Romuald Traugutt, ostatni dyktator Powstania Styczniowego. Czy też, że pamiętamy o tych ważnych wydarzeniach w naszych dziejach, jak walki tego powstania, jak bitwa o Pieskową Skałę, bitwa pod Małogoszczem, Żyrzynem, że pamiętamy o ludziach, wydarzeniach tych ważnych i tych tutaj lokalnych, tych typowo związanych z naszą ziemią, Warmią i naszym miastem. Bo musimy pamiętać, że od początku tego ważnego zrywu w naszych dziejach w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku ludność tej ziemi, mimo że pozostawała na uboczu głównych wydarzeń, bo wiemy, że to powstanie objęło głównie ziemię Królestwa Kongresowego, częściowo również Litwy i dzisiejszej Ukrainy. Ludność tych ziem, pewna swoich polskich korzeni, pomagała walczącym rodakom, organizowała dla nich pomoc materialną, broń, uzbrojenie, elementy ekwipunku i przetransportowywała je przez granicę właśnie z Królestwem Kongresowym do zaboru rosyjskiego, gdzie aby mogła trafić do tych walczących, tych, którzy byli w ogniu walki. A musimy pamiętać, że były to działania o charakterze typowo partyzanckim, więc w bardzo trudnym okresie zimowym była to dodatkowo ciężka praca, ciężka walka.
Jeden z takich transportów jedenastego września tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku został zatrzymany właśnie tu, w tym miejscu. Wówczas podolsztyńskiej wsi Jaroty, konwojowany przez dwóch gorących patriotów, studentów Uniwersytetu w Królewcu, Wojciecha Kętrzyńskiego i Leopolda Różyckiego. Prawdopodobnie nastąpił donos, dlatego pruscy żandarmi zatrzymali tutaj wóz konwojowany z uzbrojeniem, amunicją, elementami ekwipunku. Zatrzymani zostali aresztowani i osadzeni w wysokiej bramie i po kilku dniach zwolnieni, gdyż y, pruski sąd uznał, że pomagali de facto zrywowi narodowemu wymierzonemu przeciwko władzy carskiej, przeciwko Imperium Rosyjskiemu, nieszkodliwego dla króla pruskiego i państwa pruskiego. To był jeden z wielu konwojów. Wiele tych, tych wypraw z pomocą materialną trafiło do walczących powstańców. Pamiętajmy również, że ten zryw zainicjowany właśnie dwudziestego drugiego stycznia, więc dziś mamy ten dzień szczególny. Możemy obchodzić tę rocznicę w niedzielę dwudziestego drugiego stycznia, co no, nie zdarza się często, typowo w tym dniu wybuchu. Ten nasz zryw narodowy spotkał się z dość przychylną opinią na zachodzie Europy i wielu również z obcych krajów walczących wspomagało nasze oddziały, że wystarczy wspomnieć François Rochebruna, jednego z twórców oddziałów Żuławów Śmierci, Francesco Nullo, Włocha, który nas wsparł, czy Andrzeja Potriebni, Rosjani, Rusina, który uciekł z armii carskiej, żeby walczyć w szeregach powstańczych. Nie zapominajmy również o walczących kobietach, bardzo dzielnych. Typowym przykładem jest Henryka Pustowójtówna. Możemy dziś sobie zadać jedno pytanie. Skąd ten zryw? Skąd tylu ludzi w różnym wieku, porą zimową, więc bardzo trudną, opuściło swoje domy, by walczyć, by kolejny raz upomnieć się o prawa polskiego narodu do wolności, do suwerenności? Odpowiedź jest prosta. Ci ludzie mieli potrzebę głębokiej zmiany, głębokiej zmiany swego położenia, zmiany tej sytuacji, która już trwała blisko sto lat, że naród polski nie miał swojego państwa. Oni kolejny raz upomnieli się o to państwo, mimo że możemy dziś oceniać, że ta walka była beznadziejna. Również dziś mamy obóz zmiany.
I widzimy, jak ten obóz spotkał się, dostał mandat, szeroki mandat od narodu, naprawdę silny, do przeprowadzenia niezbędnych reform, do wzmocnienia naszego państwa. Tam, gdzie tego państwa niestety zabrakło, tam, gdzie zostały popełnione błędy przez ostatnie lata. Niestety ta zmiana spotyka się z silnym oporem i agresją ze strony różnych nieprzychylnych środowisk. Jednakże wierzę w to głęboko, że ta dobra zmiana dzięki wprowadzaniu jej w sposób uczciwy i dzięki determinacji osób ją wprowadzających dojdzie do skutku i rzeczywiście przyniesie bardzo dobre efekty. Tylko jeszcze raz podkreślam, potrzeba tutaj tej uczciwości, żeby ten obóz dobrej zmiany nie utracił tego bardzo ciężko wypracowanego poparcia społecznego. Bo jeżeli będzie poparcie społeczne, to grupy przeciwne nie osiągną swojego celu, nie zablokują yy, nawet w ten taki bardzo radykalny sposób tych przemian, tych reform niezbędnych dla naszego państwa. Szanowni Państwo, pamiętajmy, pamiętajmy nie tylko dziś, ale przez wszystkie dni roku. Pamiętajmy nie tylko o powstańcach styczniowych, ale wszystkich, którzy oddali swe życie za naszą wolność, za niepodległość ojczyzny i suwerenność narodu. I bądźmy dumni, bo mamy do tego pełne prawo bycia dumnymi ze wspaniałej przeszłości naszego narodu. I patrząc w tą przeszłość, budujmy teraźniejszość i myślmy o przyszłych pokoleniach. Dziękuję bardzo. Teraz o zabranie głosu poproszę pana ministra Jerzego Szmita.
Witam gorąco wszystkich zebranych. Szanowni Państwo, sto pięćdziesiąt cztery lata temu Polacy po raz kolejny ruszyli do walki o wolność. Ruszyli o wolność, ruszyli do walki o wolność swojej ojczyzny. W Powstaniu Styczniowym wzięło udział około stu pięćdziesięciu tysięcy ludzi. To było sto pięćdziesiąt cztery lata temu. I gdybyśmy sięgnęli do naszych kronik rodzinnych, do naszych przodków, to okaże się, że dzisiaj miliony Polaków, dzisiaj żyjących Polaków, to są przodkami, ich przodkami są powstańcy styczniowi. I myślę, że gdybyśmy tu w tym gronie poszukali wśród naszych przodków tych, którzy w styczniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku ruszyli do walki o wolność, to wielu z nas znalazłoby tam nazwiska swoich dziadów, pradziadów, którzy o wolność walczyli. Szanowni Państwo, tu jesteśmy też w tym miejscu, w którym styka się historia naszej małej ojczyzny, Warmii, Mazur, z tą wielką ojczyzną, z ojczyzną, którą nazywamy Rzeczpospolitą. Tutaj, tu nasi przodkowie szli z pomocą dla tych polskich synów, którzy walczyli o wolność wielkiej ojczyzny. Szanowni Państwo, dzisiaj, bo zawsze w takich historiach, w takich sytuacjach historycznych, gdy mówimy o jakichś rocznicach, odwołujemy się dnia dzisiejszego. Dzisiaj tak naprawdę nadal toczy się w Polsce walka o to, żebyśmy mieli wolną ojczyznę, żebyśmy mieli sprawiedliwy ustrój, żeby rządy w Polsce służyły obywatelowi, służyły temu, o co też poszli w bój powstańcy styczniowi. Służyli godności, wielkości Polski. I szanowni Państwo, my tą walkę zwyciężymy. My tą walkę wygramy, bo Polska jest wielka. Chwała bohaterom, niech żyje Polska.
Proszę o skierowanie słowa do nas pana wojewodę warmińsko-mazurskiego Artura Chojeckiego.
Szanowni Państwo, Panie Ministrze, Panie Kuratorze, dostojni goście, mieszkańcy Olsztyna. Ja pragnę schylić czoło i podziękować organizatorom dzisiejszej uroczystości. Dzisiaj obchodzimy sto pięćdziesiątą czwartą rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego, a środowisko Stowarzyszenia Ruchu Społecznego imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego, Olsztyńska Prawica, Prawo i Sprawiedliwość od pięciu lat, bo pamiętam, że w gronie kilku dosłownie osób w, w sto czterdziestą dziewiątą rocznicę wybuchu Powstania rozpoczęliśmy tu we współpracy z księdzem proboszczem obchodzić rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego. I dzisiaj, tak jak wspomniał pan Radek na początku, z roku na rok coraz większa grupa patriotów, olsztyńskich patriotów gromadzi się, aby oddać hołd tym, którzy w walce o wolną Polskę oddali swoje życie, oddali swoje zdrowie. Dzisiaj już pełniąc ważne funkcje publiczne, możemy nadać tym obchodom także większy wymiar.
I chciałbym w tym dniu przypomnieć, powiedzieć, że jesteśmy w przededniu wielkiego, bardzo ważnego jubileuszu stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości. Polski rząd przygotował narodowy program przygotowania do tego właśnie jubileuszu. I to dzisiejsze wydarzenie doskonale wpisuje się w ten program, ponieważ ci, którzy w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku poszli walczyć o Polskę, są przodkami tych, którzy tę Polskę odzyskali pięćdziesiąt pięć lat później. A my jesteśmy tymi, którzy o tę wolną Polskę musimy każdego dnia się upominać i będziemy się upominać. I chciałbym Państwa zaprosić do przede wszystkim głębokiej refleksji nad, wol-, nad wolnością, nad niepodległością, nad suwerennością Polski, ale także zaprosić do wzięcia udziału w wielu ważnych wydarzeniach, które tutaj również w Olsztynie, w województwie warmińsko-mazurskim w tym i w przyszłym roku chcemy organizować tak, aby w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku móc świętować stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości. W najbliższym czasie, już piętnastego lutego, chciałbym Państwa zaprosić na koncert, który odbędzie się w hali Urania, koncert orkiestry reprezentacyjnej Wojska, Wojska Polskiego. To będzie duże i ważne wydarzenie, na które Państwa serdecznie zapraszam. A dzisiaj jeszcze raz dziękując za udział, życzę wszystkim wszystkiego dobrego.
Niech będzie mi wolno jeszcze podkreślić fakt obecności tu z nami yy, przedstawicieli wojska, zarówno kombatantów, jak i żołnierzy służby czynnej, którzy zaciągnęli wartę honorową przy naszym obelisku. To bardzo ważna jest, bardzo ważna jest tutaj wasza obecność, to pokazuje ciągłość walki narodu polskiego o wolność, bo tak jak powiedział święty Jan Paweł drugi, wolność trzeba zawsze zdobywać i trzeba o nią ciągle walczyć. Witam również grupę rekonstrukcyjną z Jonkowa, tradycyjnie z armatą, która jeszcze nam tutaj na koniec pohałasuje, ale do tego dojdziemy. Witam Poczty Sztandarowej, przedstawicieli młodzieży, bo trzeba podkreślić ich obecność tutaj. To również bardzo ważne, że jesteście z nami, bo bez udziału młodzieży niestety pamięć nasza zaginie narodowa, a żeby ta zbiorowa pamięć została podtrzymana, wszystkie pokolenia muszą się łączyć wspólnie w obchody naszych ważnych wydarzeń i upamiętnianie ważnych postaci. O zabranie głosu poproszę Kombatanta, żołnierza Stanisława Brodackiego, żołnierza Armii Krajowej, który wygłosi wzruszający wiersz. Przejdziemy teraz do kulminacji naszych obchodów, do złożenia wiązanek kwiatów i zapalenia zniczy pod pomnikiem właśnie w miejscu, gdzie ta historia Warmii splotła się z wielką historią pozostałych części Rzeczypospolitej. Na początku proszę o złożenie kwiatów i znicza pamięci pana ministra Jerzego Szmita, podsekretarza stanu w Ministerstwie Infrastruktury i Budownictwa, pana Artura Chojeckiego, wojewodę warmińsko-mazurskiego. Do złożenia kwiatów zapraszam przedstawicieli Komitetu Miejskiego Prawa i Sprawiedliwości w Olsztynie. O złożenie kwiatów poproszę pana warmińsko-mazurskiego kuratora oświaty, pana Krzysztofa Marka Nowackiego. Również jeśli ktoś ze zgromadzonych ma taką potrzebę, może w tym momencie też złożyć kwiaty, zapalić znicz. Chciałbym już dziś serdecznie zaprosić za rok, za okrągłą, na okrągłą sto pięćdziesiątą piątą rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego, tradycyjnie w tym miejscu. Będzie to ważny rok, tak jak już pan wojewoda wspomniał. W tym samym roku, w dwa tysiące osiemnastym, będziemy obchodzili stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości. Niech ta rocznica styczniowa będzie takim preludium do tego ważnego wydarzenia. A teraz prosimy o wystrzał dający sygnał do powstańczych działań.
Dziękujemy za wystrzały grupie rekonstrukcyjnej z Jonkowa w historycznych mundurach z epoki napoleońskiej, którzy przy dźwiękach powstańczych pieśni przeprowadzili wystrzały armatnie. Dziękując Państwu za obecność, jeszcze raz serdecznie zapraszam za rok na sto pięćdziesiątą piątą rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego. Dziękuję bardzo.